Cześć! Codziennie na swojej drodze stajemy przed wyzwaniem wytłumaczenia obecnego systemu rozliczeń fotowoltaiki. Czasy przejrzystego netmeteringu minęły, a wokół netbillingu powstało wiele mitów. Czy to się opłaca? Czy płacimy za dystrybucję energii? Co trafia do naszego portfela? Na te pytania spróbuję odpowiedzieć w tym filmie. W idealnym świecie nie przejmowalibyśmy się nadwyżką energii, która naturalnie występuje przy produkcji z instalacji fotowoltaicznej. Dzisiejszy system rozliczeń w dużej mierze zależny jest od dwóch czynników: średniej ceny energii oraz poziomu autokonsumpcji. Na średnią cenę energii nie mamy wpływu. Jest ona ustalana zgodnie z tym, co dzieje się na towarowej giełdzie energii. Co z autokonsumpcją? Faktura za energię jest podzielona na dwie strefy. Strefa pierwsza to energia czynna, za którą odpowiada w tym przypadku RCM, średnia cena miesięczna energii. Jest ona zmniejszana o to, co nagromadziliśmy ze sprzedaży nadwyżek oddanych do sieci. Na przykład sprzedaliśmy energię do sieci za 1000 zł, więc mamy nagromadzone 1000 zł. Kiedy przychodzi do nas faktura do zapłaty na kwotę 1000 zł, to 500 zł jest w strefie energii czynnej. Nasz rachunek do zapłaty to wówczas 500 zł, a na naszych nagromadzonych środkach zostaje 500 na poczet kolejnej faktury. Dobrze, a co z pozostałym 500 zł? To koszty dystrybucji energii. Czy możemy to zmniejszyć? Otóż możemy. Za drugą strefę odpowiedzialny jest właśnie poziom autokonsumpcji energii z instalacji. Przeciętny profil zużycia energii w polskim domu wygląda następująco. Wychodzimy do pracy o 7:30, a wracamy o 16:30. Oznacza to, że zużywamy tylko 10% wyprodukowanej przez siebie energii. Odpowiedzią na to jest magazyn energii, który pozwoli nam przetrzymać wyprodukowaną energię z dnia na wieczór. Im wyższy poziom autokonsumpcji, tym niższy rachunek w strefie drugiej. Możemy usłyszeć obiekcję w takim razie, po co mi magazyn energii w zimę? Odpowiedź jest prosta. Jeśli mamy falownik i magazyn energii, który może być ładowany z sieci, magazyn energii może nam posłużyć jako bufor ładowany tańszą energią w drugiej strefie, na przykład w strefie G12W, czy analogicznej w biznesie C12A. Na tym prostym przykładzie widzimy, że jesteśmy w stanie zaoszczędzić aż 322 zł na jednej megawattogodzinie energii. Podsumowując, przy dzisiejszym wyliczeniu opłacalności instalacji fotowoltaicznej kluczowym elementem jest przestudiowanie profilu produkcji i profilu zużycia energii elektrycznej. Czym większy poziom autokonsumpcji, tym szybszy zwrot inwestycji. Doradca fotowoltaiczny powinien tak przedstawić ofertę na komponenty instalacji, aby pozwoliły one zwiększać poziom autokonsumpcji. Oprócz edukacji warto postawić na nowoczesne rozwiązania, na przykład software do falownika, który pozwoli zwiększyć optykę na profil produkcji i zużycia.